Hejka, dzisiaj macie vloga z drugiego dnia z Warszawy. Jeśli nie oglądaliście pierwszego odcinka, to zapraszam na ostatni film na moim kanale. Pierwszym miejscem, do którego się udaliśmy, była dzielnica Wilanów. Jest tam między innymi barokowy zabytkowy pałac w Wilanowie i przepiękne ogrody oraz parki. Pałac ten to jeden z najpiękniejszych barokowych zabytków.
Tak jak mówiłam, są tu również przepiękne ogrody, które są doglądane przez ogrodników, którzy tu pracują. Tu jest druga część ogrodu z takimi bramami z liści. To bardzo fajnie wygląda i podoba mi się taki styl. Tutaj widać zamek z drugiej strony. I ogólnie to miejsce bardzo polecam odwiedzić, ponieważ bilet tam chyba kosztuje piętnaście złotych, a naprawdę warto, bo jest tam prześlicznie.
I tam w tym Wilanowie chyba się coś stało, ktoś chyba coś podpalił, ale nie jestem pewna. O, tu widzicie, taki dym jest. I tam straż była i musiałam zrobić zdjęcie. Nie wiem, dziwna sprawa. O, tutaj macie staw taki. Później będzie pałac na wodzie, także oglądajcie dalej. Właśnie tutaj zaczynają się już parki. Wszystko takie ładne, ale toalety mają zaczepiste. Dotykałam tych palm i one są w dotyku jak takie, takie zwykłe drewno, no. A wyglądają jak takie ananasy. <laughs> Czy tam szyszki. No takie jak szyszki, takie wielkie po prostu są.
Powoli kończy nam się Wilanów. Teraz przyszła pora na łazienki. Na początku kojarzyły mi się z takimi luksusowymi toaletami, ale to <laughs> jednak nie było to. Tutaj macie jakiś samochód. E, on nie wiem, do czego służył, ale był fajny, więc zrobiłam mu zdjęcie. To jest taka ławka Fryderyka Chopina, która gra jego utwory.
Świetnie się to idzie.
A tutaj jest jego pomnik. Tutaj już się zaczyna trochę las, trochę ogród, trochę tam park. I tutaj było y, dużo oswojonych y, zwierzątek, więc trochę je wam ponagrywałam.
Tak jak obiecałam, macie wiewióreczkę. Tu są kaczuszki, ale trochę szybko je nagrałam, bo nie było czasu, bo się spieszyliśmy.
Takim pojazdem jeździli po tym parku.
Teraz pałac na wodzie. W zasadzie to nie ma tutaj dużo co mówić, po prostu to jest pałac na wodzie. Ładny. Następnie był przejazd po Warszawie y, autobusem i sfotografowałam Wam trochę ciekawych budynków i ładnych przede wszystkim. Y, nie przy każdym pamiętam, co to jest, więc Wam nie powiem, ale możecie sobie pooglądać. Tu macie Pałac Prezydencki. Tutaj jest Pałac Kultury i Nauki. Jest bardzo prześliczny. Taka ciekawostka, szkoda trochę, bo mieliśmy jechać do góry, tam jest taka winda, mieliśmy jechać na trzydzieste piętro, ale była tak duża kolejka, że byśmy czekali godzinę, więc się nie udało. Tutaj macie tak zwanego ogórka, którym dawniej jeżdżono. Następne jest Muzeum Powstania Warszawskiego i tutaj nie nagrałem Wam za dużo, ponieważ nie interesuję się takimi tematami, ale jakby kogoś to ciekawiło, to tak to wygląda.
Tam były różne opisy tej, tego powstania warszawskiego i bronie za gablotami. I było również takie kino, gdzie leciał film. Na dzisiaj to by było na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam na trzecią, już ostatnią część Warszawy. Do zobaczenia.